Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie w okrągłym 350 dniu codziennych zdrapek. A na dziś przygotowałem całą paczkę dzikiego cashu. Wkład na odcinek to 250 zł. Jedziemy po kolei. 250 dzień oznacza, że zostało tylko 14 dni do wielkiego finału. Tylko 14 i kończymy tą zabawę. Lecę po kolei. Raczej to nie będzie mega długi odcinek, bo zdrapka jest po prostu z góry na dół. Zaczynamy od jedynki. A Ciebie poproszę o lajka, jeżeli po prostu poproszę Cię o lajka i suba i jedziemy z tematem. Zbliżenie i rozwalmy tą paczkę. O, nie widać całej. Widać, ale muszę być ostrożny. Numer 1. Szukamy worka i tygrysa. Pierwsza pusta. Numer 2. O, jest worek. Druga wygrana. Ciekawe, co oznaczają kontrolne D, bo wydrapałem. Niechcący na początku. Pewnie zwrot. Zobaczmy. Wpada pierwsza dycha w numerze drugim. Szybko zaczęliśmy od wygranych. Numer 3. Spróbuję na strzała może polecieć. O, po ukosie widać całą. Nie widać symboli.
O, mamy mnożnika, tak? Tygrys mnoży razy 2. Jest tiger. Proszę bardzo. Tygrysek w trzeciej zdrapce, dwie po kolei wygrane. Co nam tygrysek pomnoży? Dziesiątkę czy coś więcej? Oj, za blisko nawet. O, teraz będzie idealnie. Dycha. Okej, wracamy do normalności. Dwie po kolei wygrane. O, to zobaczę, jakie kontrolne są na F. Zdrapka numer 4. Pewnie będzie pusta, no bo 3 po kolei to rzadko się trafia. No, tak mi się wygodniej zdrapuje nawet. No, już myślałem, że to tygrys, a to koala. No i przejrzyjmy te symbole na szybko. Nie widzę ani worka, ani tygrysa. Zatem kontrolne powinny być różne i takie również są. Numer 5. Na razie nic nie widać. No i pustak. Na podłogę numer 6. Test paczki dzikiego cashu. Ile przyniesie nam zwrotu z tej wątpliwej inwestycji w lotto. No, kolejny pustak. Number 7. A, było T, myślałem, że tygrys. <laughs> Nie tym razem. Chyba pusto. Tak, ani worka, ani tygrysa.
Numer 8. Chyba już czas na jakąś wygraną, co? Od trójki 5 sztuk. Oj, chyba się jeszcze nie zapowiada. No, chyba jeszcze nie. Kontrolne różne. Numer 9. Na pierwszy rzut oka też nie widać. Nie, jest worek, widzę worek. No to co? Kolejna dycha? Tak, kolejna dycha. Kontrolne D. Zgadza się. Numer 10. Oj, tu odsunię kontrolną, będzie przesunięcie. Muszę trochę z tej strony drapać. Chyba pustak. Tak. Dziesiątka z numerem pustym. Dziesiątka jest numerem pustym, tak powinienem powiedzieć. Jedenastka teraz. Ok, nie widać na razie. Odsłonię więcej. Jest worek. Tylko jeden, co tam wpada? A w worku wlatuje kolejna dycha. Kontrolne D w takim razie. Zgadza się. 50 zł już uzbieraliśmy. Dwunastka. Nie widzę na razie. Gwiazda, ale to nie z tej zdrapki.
Pustak. Ok, zobaczę kontrolne, jak już patrzę wszędzie. Następna z numerem 13. O, jest przesunięcie z powrotem, czyli kontrolne będą z drugiej strony. A w trzynastce chyba nic. Chyba nic. Trzynastka pusta, numer 14. Jest worek. I chyba nadrapałem kontrolną, także wiem, czego się spodziewać. Po kontrolnej o oznaczeniu D. Kolejna dycha. O, D jak dycha. Chyba będzie słaba paczka. Takie mam przeczucie. Piętnastka. Z tych krzyżówek była dobra, bo <laughs> było ponad połowa, także ta już nie może być dobra. Jedziemy z piętnastką. Pewnie w perełce będzie 50 zł. No ale piętnastkę mamy pustą. Kontrolne z tyłu. D, F, N. 16. Na razie nie widać. Pusto. Szesnastka pusta. Sprawdźmy 17.
Nie widać. Chyba będzie pusta kolejna. Chyba tak. Przejdźmy do osiemnastki. O, jest przesunięcie. Jest worek od razu. Osiemnastka wygrana. Na razie jeden. Ok, nawet kontrolnych mi się udało nie wydrapać, czyli będzie niespodzianka co pod workiem. O, widzicie? Jak ja się znam na tych zdrapkach. Powiedziałem, że perełka będzie 50. Jotki. Jak dobrze liczę, to już mamy 110 zł, czyli jeszcze padnie ze dwa zwrociki albo jeden i kończymy. Numer 19. Pusta. Numer 20. No, pewnie jeden zwrot jeszcze wpadnie. Nie ma na co liczyć więcej. Już widać po wygranych w tej paczce. 21 teraz. Pusta. 22 wchodzi.
Zegar na początek. Ale odsłoniłem, tak żeby nie odsłonić za dużo. No, chyba też pusta. Chociaż nie wszystkie jeszcze symbole widać. Nie, jest worek. O, dwa worki. O, pomyliłem się. Będzie więcej niż zwrot. 20, 110, 130. Czyli to już oznacza, że będzie chyba więcej niż połowa. O 10 zł co najmniej. <laughs> No to cóż, dwa worki. Co my tu mamy? Dycha. Gdzie ten drugi? Umknął mi. Tu. I dycha. Na 20 są kontrolne F. Już miałem 21. Zgadza się. Odłożę w odpowiednie miejsce, żeby były już poukładane. 50, 20. A, tu jest tygrys. Okej, dobra, zamotałem się chwilkę, ale to nic nie szkodzi. No, myślę, że 3 do końca i 3 pustaki. Takie mam przeczucie. Pierwsze przeczucie się sprawdziło. 23 pusta. 24 wlatuje. Właśnie, kontrolnych nie zdrapałem. Nawet nie powiedziałem, że było pusto, no ale widać. O ile oglądacie, a nie tylko słuchacie. Także już dopowiadam to, czego zapomniałem. I ostatnia z numerem 25. Ja przechodzę do właśnie zdrapania jej, a Ciebie proszę, żebyś zostawił lajka i subskrypcję, jeżeli odcinek Ci się podobał i czekasz na finał końca roku. Myślę, że będzie grubo.
25. Dołożymy coś do tej paczki, czy nie? Koala na początek. Awokado. Ananas. Żółw. Piłka. Plecak. Banan. Zegar. Podkowa. Arbuz. Cytryna. Chmura. Gwiazda. Kwiat. Biedronka, rower, motyl, czyli się nie pomyliłem. Pustak. Hajoten. Odcinek inny niż wszystkie, bo teraz nie będzie podsumowania, jak zawsze. Zapiszę sobie w zeszycie. A osoba, której uda się skomentować dzisiaj o 21:21, ile było wygranych w całej paczce, wyślę jej jakąś zdrapkę, coś wybiorę. Coś kupię, wsadzę w paczkomat i wyślę osobie, która o 21:21 dzisiaj skomentuje, ile było wygranych. Zatem ja sobie zapisuję wynik w moim notatniku. Ogłaszam mały konkurs, kto ogląda do końca. A ci, co przyszli tylko na podsumowanie, <laughs> będą rozczarowani na pewno. I wyślę pakiecik zdrapek. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam wyższych wygranych niż u mnie. Cześć. Do zobaczenia jutro w nowym rozdaniu. Trzymajcie się.